Gdzie jestem? Grzybek!
Ja tu jestem, na drzewie ścinam je.
Gdzie?
Tutaj nad tobą prawie.
O, widzę cię!
Pomóż mi ścinać drzewo. Skąd w ogóle my tutaj się wzięliśmy?
Bo kazałeś nam skakać w ten portal.
Ale ten portal do czego innego prowadził. On kiedyś, pamiętam, prowadził do takiej twierdzy.
Teraz musimy przetrwać. Grzybek!
Skąd się w ogóle to bierze?
A to co to jest?
No to takie, o to właśnie, no. Zaraz zrobię sobie kilofa i to rozkopię.
Ale tu drzewek rośnie.
I sikierę zrobię.
Czekaj, grzybek.
Masz coś, żeby zrobić? Sikiera albo coś w tym stylu?
No, mam 12 drewna. Desek znaczy.
To ja zrobię nam sikierę. To zrobię nam...
Ja zrobię crafting.
Ja mam crafting.
Masz?
Ja zrobię kilof i sikieję.
Da, ja zrobię mieczyki.
Dobra, masz sikierę, ścinaj drzewo, a ja zobaczę, co to jest.
Masz jeden mieczyk. Tam w tej dziurze tam leży ten mieczyk.
Nic tutaj nie ma. Mleczyk.
Musimy sobie zbudować jakiś domek, żeby nas żadne potwory nie zjadły, jakieś wilki czy coś.
Zrobię sobie jeszcze sikierę. Ja będę polował.
Dobra.
Ty ścinaj drzewo. O, jest węgiel.
Gdzie?
Tutaj.
A mi się coś w głowie kręci.
Mi też.
Kurde, muszę iść na obiad. Zrób zdjęcie.
Dobra.
Dobra?
Dobra. Dobra, nagrywamy.
Dobra, wyjdź z pokoju. Poczekaj no.
Dobra. Zbierajmy jakieś potrzebne rzeczy.
Ale drzewo to takie są?
Wow.
Poczekaj, ja wejdę na górę i od góry będę ścinał.
Parkury. Musimy jakiś domek zrobić.
Ale tu są duże drzewka. Nawet nie wiedziałem, że takie istnieją.
Te? No i nie żyję.
Czemu?
Bo upadłem.
No to nie.
Grzybek.
To co?
Grzybek. Grzybek. Gdzie jesteś?
Tu.
Upadłem. Ale przeżyłem. Tylko wypadły mi jakieś rzeczy. Grzybek, chodź, zbudujemy sobie jakąś chatę malutką. Taką na dwóch.
Tylko zrąbię drzewo.
Grzybek.
<laughs> Co?
Co to było?
Ej, no mi tutaj taki bekający zły zombie wyskoczył.
Tniesz te drzewo.
Tnę, ale musisz mi siekierę załatwić lepszą.
Ja mam tylko
Chodź mi pomóż je ścinać. Bo z jednego drzewa wybudujemy sobie cały domek.
sikierę.
Już mam 26 drzewa, a ledwo go do połowy ściąłem.
Ja mam 51 drzewa. Znaczy desek.
A ja mam 31 tych drewna.
Siekiera mi się kończy.
Co tak wzdychasz?
A nic.
Zgadnij, co dla ciebie mam.
Co?
Siekierę.
To daj!
Ja ścinam tutaj.
Dobra, ej, ale ścinaj jak już to na dwa.
Grzybek, czasami ci się zmienia głos.
To fajnie!
Ej, no nie stój na tym, ja tu chcę zrąbać.
Ja mam 57 drzewa, to w przeliczeniu na deski 3,5 staka. Owca!
Ja mam 3,27 desek. Wystarczy na dom. I mam 40 metalu, nie metalu, tylko bruku.
To szybko rób coś.
No, zrobię miecze, bo noc się robi. Ja ci dam rzeczy i buduj dom.
Ja widzę steka.
Ja zbuduję miecz.
I
Czy zrobię miecz? Nie zbuduję. Da, robię miecz.
zrób nam kamienny miecz, ja załatwię trochę jedzenia, bo widzę świnki. Świnki trzy, a ja jestem złym wilkiem.
Zrobiłem 4 miecze nam. Gdzie jesteś? Aha, dobra, widzę cię. Ej, przez przypadek zrobiłem nam drewniane miecze. <laughs> A szybko, budujemy domek.
A, szkielet!
Gdzie? Nie ma tu szkieleta.
Jest.
A tam jest, no.
Tu zamierzam spędzić swoje życie.
No, zabiłem go.
I tak nie wchodzę, bo mam dwa serduszka. Zrób kamienny piecyk i przepalimy te. Wejdź do mnie.
Może robimy chatę pod ziemią, co?
Dobra, to wejdź do mnie, ja tutaj już rozkopuję.
Ja tylko muszę rozwalić te deski, bo chciałem już dom robić. Zombie za mną. Gin. Szmatek się. Teraz zabiłem zombiaka.
A nie. Mam 7 pochodni.
Ile masz węgla? Ja mam 5.
Ja mam 13. Zamknij za sobą tylko włas.
A zrobiłeś włas?
No tutaj jest skobla.
Dobra, ja idę po crafting. Gdzie tam ten crafting nasz? Gdzieś tam.
Dobra, zostaw, bo cię potworki zabiją. Ja zrobię tutaj, już zrobiłem.
Już mam crafting.
To mamy dwa.
Gdzie jest?
Ja zrobię nam piecyk.
Gdzie ty jesteś? Jak do ciebie wejść? Aha, tutaj.
Piecyk.
Nie, nie tu. Gdzie ty jesteś?
Tam jest, patrz. Tutaj o jest włas taki z bruku, o tu.
To muszę go rozwalić.
No. I nie zamykaj, ja tu zrobię zaraz włas.
Dobra. Czekaj, skrzynkę zrobię, dobra?
Dobra.
Kurde. Podwójną?
No. Pochodnia jest tam i tu jest włas. Zostaw mi tylko mięsko, bo ja mam mało HP.
Ja mam dużo akurat. Okej. Powkładam tutaj niepotrzebne rzeczy. Możesz sobie zobaczyć, co mam. Może sobie weźmiesz coś.
Ja kopam.
Ja zrobię kamienne rzeczy nam. Co zrobić kamiennego?
Kilof, bo muszę tutaj powiększyć naszą norkę i łopatę.
Mogę dwa razy.
I już nie mam kilofa.
Czekaj.
Możesz się mięskiem poczęstować. O, dobra, ja wezmę tego na razie z lekka zużytego.
Masz tutaj kilofa. Łopatę. Chcesz łopatę?
No.
Jeszcze zrobię jedną. Na siebie. Masz mieczyk.
Dankę.
Da, wykopujmy to.
To ja będę kopał kobla, a ty kop ziemię.
Więcej pochodni by się przydało.
Tam są. Kopię niższy poziom. Tutaj do niego jest zejście.